Siostry i bracia, chciałem jeszcze jeden krótki fragment ze Pisma Świętego na początek, ponieważ bardzo ciekawa jest historia grzechu pierwszych ludzi. Czytamy tam, co się działo tuż po grzechu, kiedy upadli pierwsi ludzie. Czytamy, że wtedy otworzyły się im obojgu oczy i poznali, że są nadzy. Spletli więc gałązki figowe i zrobili sobie przepaski. Gdy zaś mężczyzna i jego żona usłyszeli kroki Pana Boga przechadzającego się po ogrodzie w porze powiewu wiatru, skryli się przed Panem Bogiem wśród drzew ogrodu. Pan Bóg zawołał na mężczyznę i zapytał go, gdzie jesteś? On odpowiedział, usłyszałem twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg, któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział, niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty, dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała, wąż mnie zwiódł i zjadłam. Charakterystyczne są reakcje po grzechu. Po pierwsze ucieczka, chowają się. Po drugie przerzucanie odpowiedzialności na drugiego. Najpierw zobaczyli swoją nagość. To znaczy przedtem patrzyli na siebie, niczego szczególnego nie widzieli. Teraz nagle te spojrzenia się jakby zmieniły na siebie nawzajem. Jakiś lęk się w nich zrodził. Grzech zawsze to powoduje, że to nasze spojrzenie na siebie jest jakby inne niż przed grzechem. Zrodził się w związku z tym wstyd, czyli jakaś chęć ochrony samego siebie, swojej nagości. Nagle mają przed sobą coś do ukrycia. Do tej pory nie mieli tego problemu. Teraz chcą się ukryć. Kryją się przed swoim wzajemnym wzrokiem i kryją się przed Bogiem. Chowają się w krzaki, kiedy tylko słyszą. To jest też bardzo ciekawe, że właśnie chowają się. Do tej pory obecność Pana Boga to kojarzyła się z miłością. Wyczekiwali tego przyjścia Boga, wyczekiwali, że kiedy On wreszcie przyjdzie, ale teraz się boją. I to jest jakby ta taka główna konsekwencja grzechu, że już nie potrafimy stanąć otwarcie wobec drugiego człowieka. Mamy coś do ukrycia, chowamy przed sobą. Najczęściej nie chcemy, by inni znali nasze słabości, nasz grzech. A wstydzimy się o tym mówić. Chowamy się przed drugim. Mamy coś do ukrycia wzajemnie przed sobą, ale też chowamy się przed Panem Bogiem. Zaczynamy się Go bać.
Coraz bardziej zaczynamy się Go bać. Tak też jesteśmy wychowani, mówiliśmy o tym wczoraj, ponieważ najczęściej za zrobienie czegoś niewłaściwego byliśmy karani, a zatem, aby uniknąć kary, najlepiej skłamać. Nie? Skoro mam otrzymać karę, to lepiej nie powiedzieć prawdy. Najczęściej tak właśnie postępujemy, że jak jest możliwe, no to kłamiemy, to coś wymyślamy, żeby nie oberwać. Z czasem uczymy się, że grzech, o którym nikt się nie dowie, w gruncie rzeczy nie jest grzechem. Nie jest taki zły. Pozostaje tylko problem nas samych. Przecież nawet jeśli nikt się nie dowie, to ja wiem. Wiem, co zrobiłem, wiem, jak postąpiłem, wiem, co myślę, wiem, co czuję. I tutaj z pomocą przychodzi nasza psychika, która potrafi wytwarzać mnóstwo takich mechanizmów, żeby też sobie jakoś z tym poradzić, z tym poczuciem winy. Żeby sobie poradzić z tym, że coś robię nie w porządku. Oczywiście najprostszym sposobem jest wmawianie sobie, że to, co jest złe, wcale nie jest złe. Dzisiaj dosyć powszechny mechanizm, kiedy wiele osób przestało nazywać już zło złem, dobro dobrem, a wręcz odwrotnie, zaczyna jakby zmieniać się znaczenie. Jeśli coś mi się podoba, jeśli coś lubię, no to znaczy, że to jest dobre. Jeśli mi się nie podoba, to jest niedobre. <clears throat> Albo jeszcze taka bardziej prymitywna metoda, to jest metoda mentalności Kalego z Robinsona Crusoe. Kradzież jest wtedy, kiedy Kalemu coś okradną, ale jak Kali kradnie, to to jest spryt. To jest pewna umiejętność. Ale jak jego okradają, to to jest skandal. To tak, to nie może być. I tak może być w każdej dziedzinie. Jak my obmawiamy bliźnich, to tylko rozmawiamy ze sobą, ale jak nas obgadują, to to jest poniżej krytyki. Jak tak można? No, w każdej dziedzinie dotyczy. Fachowo nazywa się to taki mechanizm mechanizmem racjonalizacji, czyli potrafimy sobie wszystko wytłumaczyć i usprawiedliwić siebie. Im bardziej jesteśmy inteligentni, tym lepiej to nam idzie, sprawniej potrafimy tłumaczyć siebie. Najczęściej też wraz z tym odsuwamy się od tych, którzy ewentualnie nas krytykują, ewentualnie mogą powiedzieć, że robimy coś złego. Wtedy się najlepiej izolować od takich osób. A jeszcze, żeby poprawić sobie samopoczucie, to najlepiej takie osoby wyśmiać, wykpić, wydrwić. Oni są głupcy. Dzisiaj, jak wiemy, no, Kościół jest głupi. No bo ośmiela się krytykować jakąś, mieć swoje zdanie jeszcze, mieć swoje zdanie, a nie powtarzać za jakimiś tam celebrytami mądrości różnego rodzaju.
Notabene jest to też mechanizm, który zastosował diabeł, kusząc pierwszych ludzi. Udało mu się wmówić, że Bóg coś przed nimi ukrywa. On tak naprawdę nie chce waszego dobra. Jak zrobicie tak po swojemu, no to będzie lepiej w twoim życiu. Nie słuchaj tego Pana Boga, bo On tak do końca to, On tak nie chce dla ciebie dobrze. Ten sam właśnie mechanizm stosujemy, usprawiedliwiając samego siebie, że w gruncie rzeczy no, trzeba to zrobić, bo tak jest lepiej. Najczęściej, często na dany moment grzech jawi się jako coś lepszego, jako coś, co powinienem zrobić, że słusznie tak robię. I na tym też polega nasza ucieczka w krzaki, tak jak pierwszych ludzi. Nie potrafimy już spojrzeć Bogu w oczy. Dlatego zamiast stanąć przed Nim i prosić o przebaczenie, o miłosierdzie, chowamy się przed Nim i przed samym sobą. Co najdziwniejsze, przed własnym myśleniem o sobie samym. Na tysiące sposobów próbujemy wmówić sobie, że naszym właściwym miejscem są właśnie krzaki, a nie radosne przebywanie, wychodzenie na spotkanie z miłością. Te mechanizmy obronne naszej psychiki, one pozwalają wciąż uważać się za człowieka dobrego, pomimo tego, że naruszam pewne, nawet własne zasady moralne. Wiem, że robię źle, ale tak to sobie przedstawiam, żeby wyglądało nie tak groźnie. Na przykład racjonalizowanie złych czynów jako środków do wyższego dobra. Wprawdzie to zrobiłem, ale chodziło mi o ważną sprawę. Kłamię, ale dla twojego dobra. Jestem nieuczciwy, bo muszę jakoś żyć. Wprawdzie grzeszymy, ale się kochamy. Wtrącam się do twojego małżeństwa, ale to przecież dla waszego dobra to robię. Potrafimy tak wymyśleć sobie to wyższe dobro, które usprawiedliwia to zło, które czynię. Tak samo można używać eufemizmów, to znaczy określać takimi bardziej łagodnymi słowami coś, co jest ewidentnym złem. Na przykład już, jak wiemy, dzisiaj powszechnie nie mówi się, że polityk kłamał, tylko rozmijał się z prawdą. W gruncie rzeczy to samo, ale jak brzmi? Znacznie lepiej. W sumie nawet się nie musi z tego spowiadać, bo przecież jest politykiem. A normalne jest, że się jako polityk rozmija z prawdą. Nie zabija się dziecka nienarodzonego, tylko się usuwa płód.
Czyli coś nieokreślonego. Jest zabieg. Zamiast grzeszne współżycie przed ślubem, to jest układanie sobie życia, mieszkanie z chłopakiem, dziewczyną i tak dalej. Jest tych mnóstwo w języku takich określeń, w których my sami siebie jakoś pomagamy, żeby sobie poradzić z tym, co robimy. Oczywiście najlepszym sposobem jest usprawiedliwianie siebie przez porównywanie. Zawsze będą ci gorsi. Zawsze znajdą się tacy, którzy są gorsi ode mnie, znacznie nawet gorsi ode mnie samego. Ja wprawdzie piję za dużo, ale kolega przepija całą wypłatę i doprowadził rodzinę do ruiny. W sumie nie jest źle. Zawsze jest ten gorszy. Jeszcze nie jestem na ulicy. I tak można wszystko wytłumaczyć, nie? Że zawsze ktoś robi gorzej ode mnie samego i w sumie tak sobie postawić obok siebie tych takich gorszych. A jak się próbuje postawić ideał, no to nie przesadzaj, trzeba być normalnym. No to tak często się usprawiedliwiamy. Często też rozmywamy swoją odpowiedzialność, tak jak to zresztą czytaliśmy przed chwilą w Księdze Rodzaju, to znaczy Adam mówi, nie, nie, to nie ja, to Ewa mi coś dała. Nie? To właściwie my z Ewą, to nie ja tylko, tylko ona też. To kojarzymy, nie? Tak często się tłumaczymy, kiedy ktoś coś nam zarzuca, a ty też. A ty też jest tak, ty jesteś taki. Nie? Czyli już wcale nie jest to tylko moja taka ciężka wina, bo ty też jesteś. No i to robi Adam i Ewa. Adam mówi, że Ewa, Ewa mówi, że wąż. Nie? Że to rozmywają swoją odpowiedzialność. Jeszcze bardziej w krzaki, jeszcze bardziej chować się, byle nie uznać swojej winy. Byle nie stanąć przed Bogiem i prosić o przebaczenie. To jest bardzo ciekawe, że Księga Rodzaju nic nie pisze o tym, że pierwsi ludzie prosili Boga o przebaczenie. To jest jakby największa konsekwencja grzechu. Chowanie się przed Bogiem, zamykanie się w samym sobie, w uświadomionym lub nieuświadomionym wstydzie, bo kara wydaje się nieuchronna. Nagle ten Bóg, który jest miłością, staje się taki tylko sprawiedliwy. Po grzechu nagle my się spodziewamy bardziej kary niż miłości. Stąd też ci pierwsi ludzie nie proszą o przebaczenie. Nie wiemy, co by się stało, gdyby poprosili Boga o miłosierdzie. Już nie widzimy miłości Pana Boga i tylko kombinujemy, jak uniknąć kary. Nigdy nas nie dotknie miłosierdzie Pana Boga w krzakach, kiedy się będziemy przed Nim chować. Jeżeli nie będziemy mieli odwagi nazwać po imieniu swojego grzechu, spojrzeć Bogu w oczy z oczekiwaniem przebaczenia, miłości.
Czasem próbujemy uzasadniać nasze złe czyny jako dopuszczane przez wyższy autorytet. Tutaj świetnie się tym zajmują media, prasa, telewizja. Stale nam podsuwają, pokazują, że jakiś ksiądz, jakiś biskup, jakaś postać, która jest wielkim autorytetem, proszę bardzo, ona taką rzecz zrobiła. Po co to wszystko? Myślę, że to jest często nie do końca uświadomiony mechanizm wielu dziennikarzy, że akurat uwielbiają ten temat zawsze wyciągnąć na pierwsze strony. Po co, żebyśmy sobie powiedzieli, no skoro on, to cóż ja, taki mały robaczek, cóż ja mogę? Skoro on mógł takie rzeczy, no to ja też. I to jest takie często ulubione zajęcie, żeby pokazywać nam, że te autorytety, one też są słabe, że nie ma żadnych autorytetów, więc właściwie to mogę robić, co chcę, no bo skoro oni takie rzeczy robią. W ogóle ciekawym jest, że celebrytą się staje przez to, jeżeli się jest znanym. Obojętnie, czy mam coś do powiedzenia, czy nie, czy jestem mądry, czy głupi, jeżeli jestem znany, to jestem celebrytą. Mi się tam cytuje tych różnych takich śmiesznych ludzi, ale to jest jakby zupełnie inny temat. Oczywiście do tego dochodzi argument kolejny, niezwykle mocny, bo wszyscy tak robią. Proszę księdza, niejednokrotnie nasłyszą, ale wszyscy tak robią. Niech ksiądz zejdzie na ziemię, to nieraz właśnie młodzi ludzie mówią, no ale wszyscy tak robią. No ale co z tego? Co to jest za argument, że jak wszyscy będą kraść, czyli możemy kraść. Jak wszyscy będziemy się zawrzynać nawzajem i zabijać, to mogę zabijać. Niestety tak to jest. Tak się dzieje. Niedawno całkiem przeżywała to Jugosławia, potem podzieliła się na poszczególne kraje. Sąsiedzi zaczęli siebie zabijać nawzajem. No bo teraz się zabijamy. Bo wszyscy to robią. Ci porządni, żyjący obok siebie, płot za płotem, nagle zaczęli siebie wyrzynać nawzajem. Bo wszyscy tak robili. Bo wszyscy tak robili. Można by mnożyć te mechanizmy obronne, ale problem jest naprawdę poważny, ponieważ mniej więcej w waszej parafii pewnie jest inaczej, ale tak mniej więcej w archidiecezji jest tak, że do kościoła na mszę świętą w niedzielę przychodzi mniej więcej 40, może ciut mniej, może ciut więcej procent osób, które powinny przyjść. Do spowiedzi chodzi jakaś część z tych, połowa powiedzmy, tych, którzy chodzą na mszę świętą, przychodzą do spowiedzi, a więc mamy już powiedzmy taką 1/6, 1/5. I z tej 1/6 czy z 1/5 większość przychodzi do spowiedzi zaledwie 2 razy w roku. Tylko niewielki procent spowiada się co miesiąc. Nie wiem, na ile jesteśmy w stanie szczerze wyspowiadać się po 6 miesiącach. Ja zawsze mam ochotę pogratulować komuś, bo ja nie mam pojęcia, co ja robiłem, nie wiem, pół roku temu, Siłą rzeczy będziemy uogólniać, a jak zaczynamy uogólniać, to generalnie stwierdzamy, że jesteśmy fajni. No bo jesteśmy fajni. Wszystko nam się zaciera, wszystko już jakoś przeszło. Pozostają właśnie uogólnienia, czyli jestem w krzakach, chowam się. Do mnóstwa rzeczy się nie przyznaję. Macham ręką Bogu, tutaj jestem, właściwie nic wielkiego się nie stało. Tak żeśmy sobie tylko pogrzeszyli, Panie Boże, ale cóż takiego. Jak to się ma do słów Pana Jezusa? Na przykład, słyszeliście, że powiedziano nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na brata, już podlega sądowi. Czy naprawdę nie gniewaliśmy się na brata? Ani razu, nigdy? Czy naprawdę? Słyszeliście, że powiedziano nie cudzołóż, a ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Naprawdę nie mieliśmy takich pragnień? Nic, nasze myśli czyste, nieskazitelne. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co nadto jest od złego pochodzi. Naprawdę nasza mowa jest taka nieskazitelna? Tak, tak, nie, nie. Naprawdę. Do grzechu, jak do wszystkiego, można podejść powierzchownie albo głęboko serca. Prymitywne podejście to jest utożsamianie Boga z moim poczuciem sprawiedliwości, czyli złe jest tylko to, co ja uważam za złe. Nie to, co Bóg uważa, Jego słowo, ale to, co mnie się wydaje. Liczy się tylko moje takie subiektywne poczucie. I tak też się często spowiadamy z tego subiektywnego poczucia. A jako że najczęściej siebie lubimy, to niewiele mamy do powiedzenia. Trochę wyższą formą podejścia do grzechu jest uznawanie za złe to, co napiętnuje społeczeństwo. Jeżeli społeczeństwo coś teraz napiętnuje, to to jest złe. Jeżeli już przestało napiętnować, dzisiaj generalnie się już nie napiętnuje, wracam do tego tematu życia w konkubinacie, nie napiętnuje się homoseksualizmu, więc to jest dobre. Więc to jest dobre. Jest to, czyli nie jest znowu Słowo Boże punktem odniesienia, Bóg, tylko to, co ewentualnie uznaje społeczeństwo lub nie. To jest ta powierzchowność. Można też traktować Pana Boga jako urzędnika. Mamy przepisy, przykazania. Coś wolno, czegoś nie wolno. Przekroczyłem prawo, przekroczyłem przykazanie, kara. Nie przekroczyłem, jestem w porządku. W takim rozumieniu Pana Boga w ogóle nie interesuje, co myślimy i czujemy, nasze motywacje postępowania, tylko to, czy coś zrobiłem, czy czegoś nie zrobiłem, coś powiedziałem lub nie powiedziałem, na poziomie zewnętrznym.
Bóg, który jakby nie zajmuje się moim wnętrzem. I na sądzie ostatecznym to się były dawniej takie obrazy, że Pan Bóg zlicza, waży. Więcej było tych złych uczynków, piekło, więcej dobrych, niebo. I Pan Bóg jakby jest niezainteresowany tak naprawdę mną, tylko tym, co robię. Co ty tam myślisz i czujesz, to tam twoja sprawa. Tylko to, co ty robisz i wychodzi na zewnątrz. I w tym wydaniu Bóg jest egzaminatorem. Umiesz, zrobiłeś, piątka. Nie umiesz, nie zrobiłeś, niedostateczny. Niestety większość z nas właśnie spowiada się w ten sposób. Tak robi rachunek sumienia. Czyli jest to rodzaj przekraczania prawa, które mi się zdarzyło w ostatnim okresie czasu. Dla ważności spowiedzi rzeczywiście to wystarczy. Spowiedź jest ważna. Jednak Jezus podniósł grzech do poziomu serca. Jesteśmy na razie na poziomie Starego Testamentu. Jezus podnosi do poziomu serca. Nie zabijaj, a ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa, zobacz na swoje wnętrze. Można nikogo w życiu nie zabić, ale nienawidzieć 95% ludzkości, a na pewno tych, którzy są wokół mnie. Można nikogo nie zabić, ale w sercu nosić nienawiść. W sercu nosić złość, gniew, niechęć. Można wkoło wszystkich w sercu przeklinać i przezywać. Czy rzeczywiście nie zabiłem? Tak samo jest z tą nieczystością. Ważne jest to moje wewnętrzne pragnienie grzechu. Czasem nie popełniliśmy jakichś grzechów, bo się boimy zwyczajnie, bo nie było okoliczności. Ale gdybyśmy tylko się tak nie bali, to byśmy to zrobili. To byśmy to zrobili, gdybyśmy się tak nie bali. Tak samo z nieczystością. No, to gdyby były okoliczności, to może bym to zrobił, no ale tak trochę się wstydzę, więc nie. Jezus tłumaczył, co czyni człowieka nieczystym. Z serca bowiem pochodzą złe myśli, zabójstwa, cudzołóstwa, czyny nierządne, kradzieże, fałszywe świadectwa, przekleństwa. To właśnie czyni człowieka nieczystym. Czyli człowiekiem grzesznym. To, co jest w sercu człowieka, a nie to, co tylko wychodzi na zewnątrz. To jest takie niezwykle ważne, ponieważ powiedzieliśmy sobie wczoraj, że miłosierdzie Boga dotyka nas tym bardziej, im bardziej jednoznacznie w sercu zło nazwiemy złem, a grzech grzechem. Nie chodzi o to, że Pan Bóg jakoś ześle karę, czy na nas się obrazi, czy jakoś będzie się mścił za to, co jest w naszym sercu. Ale miłosierdzie Boga potrzebuje prawdy, szczerego nazwania swojej nędzy. Pan Bóg chce nam przebaczać, chce okazywać miłosierdzie, ale jeśli ja sam nie jestem szczery wobec samego siebie, ja sam ciągle udaję, Kogoś innego niż jestem. Ja sam nie mam odwagi się przyznać do tego, co we mnie jest. Sam sobie wmawiam ciągle, że jestem świetny, doskonały, że nie, nic złego nie ma. No to jak Pan Bóg ma mnie okazać miłosierdzie? Przecież ja udaję kogoś innego niż jestem. To ktoś inny to miłosierdzie otrzymuje, nie ja. Bo ja nie mam odwagi prawdy o sobie samym. Czasami bolesnej, ale prawdy o sobie samym. Taki przykład, wyobraźmy sobie, że dziecko przychodzi z podwórka umorusane, brudne całe od góry do dołu, wytaplało się w błocie i mama teraz chce to dziecko umyć, a ono wrzeszczy, krzyczy i mówi, że jest czyste, jestem czysty, po co się myć? No, trudno mówić, że to dziecko doświadcza miłosierdzia, jest po prostu przymuszone do czystości. Ale wyobraźmy sobie takie idealne dziecko, nie wiem, czy takie są, obawiam się, że nie, które wraca z podwórka i mówi: mamusiu, przepraszam, ubrudziłem się, pomóż mi na nowo być czystym. Myślę, że każda matka jest rozłożona w tym momencie, gdyby dziecko tak powiedziało. No i tak jest z Panem Bogiem, nie? Przecież Pan Bóg nie zmusi nas. My byśmy tak czasami chcieli, żeby Pan Bóg nas na siłę tak wyszorował to nasze wnętrze, a my krzyczymy, że jesteśmy czyści. My krzyczymy, że wcale, że nie, ja nic nie potrzebuję, nie chcę, nie chcę, nie lubię tej szczotki. Natomiast można stanąć przed Panem Bogiem z tą świadomością prawdy o sobie samym, z całą tą otchłanią, która jest w nas. To też święta Faustyna, na tym polegała jej świętość. Święta Faustyna niczego wielkiego nie dokonała. Ona nie zrobiła jakiegoś dzieła wielkiego, nawet nie namalowała tego obrazu Jezu, ufam Tobie, bo nie umiała malować. Ale jej jakby wielkość polega na takim pokornym odkrywaniu: ja jestem nędzą, ja jestem słaba, ja nic nie mogę, ta bezradność i ciągłe poddawanie to Panu Bogu. To jest ta wielkość. To, że napisała dzienniczek, gdzie Pan Bóg jej się objawia, no to nie jej zasługa żadna. Pan Bóg jej się po prostu objawiał. Ale to, że ona z taką pokorą poddawała siebie Panu Bogu, to jest jej zwycięstwo. I na tym polega właśnie doświadczenie Bożego Miłosierdzia, na całkowitym zdaniu się na Niego, zdaniu się na Niego, na tego, który